Klaszmy dłonie, klaszczemy wszyscy! Klaszmy dłonie, klaszmy dłonie, klaszmy dłonie. Tak, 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 ja potrzebuję ciebie, tak, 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 tak. Będziemy tańczyć w niebie, prawa nóżka, lewa nóżka, prosto z serca, buźka, prawa nóżka, lewa nóżka, prosto z serca, buźka.
Może tak w jednym zdaniu przypomnijmy sobie te rozważania w czasie Eucharystii, które podjąłem za inspiracją Konstytucji o Kościele Lumen Gentium, która każe nam przywoływać obrazy głównie ze Starego Testamentu, żeby, żeby pogłębić znajomość tajemnicy Kościoła. Z latami wiele rzeczy się dobrych we mnie rozwinęło, między innymi mam krótką odpowiedź, kiedy mnie ktoś pyta o Orzechu, a jak ty wierzysz? Kiedyś mówiłem dosyć zawile i zdaje się, że pytający niewiele z tego wynosi, bo się odwołałem do Tomasza, do tamto. Teraz mogę powiedzieć i wam też, jakby się was to interesowało, jak ja wierzę. Otóż niewątpliwie wierzę w całego, z całego serca, że Chrystus zmartwychwstał i to zmartwychwstanie, i ja tą wiarę zmartwychwstanie potwierdzam w każdej mszy świętej. Koniec. I uważam, że to jest istota wiary chrześcijańskiej. Dlatego zawsze bym pytał, czy wierzysz w zmartwychwstanie? Czy potwierdzasz tą wiarę w zmartwychwstanie mszą świętą? To jest spójne, zauważacie? Bardzo dobrze. Tak samo i tu my się męczymy na pielgrzymce i wszędzie. I żyć to znaczy cierpieć często, ale o połowę mniej się cierpi, o połowę mniej się martwi, kiedy się wie, po co to jest. I to niebieskie Jeruzalem musi być przed nami. To nie jest mgławica. Zmartwychwstanie jest rusztowaniem całej naszej religii chrześcijańskiej.
Przewodnikiem w rodzinie, to nie jest doszlusowane. Przewodnikiem w rodzinie do tego takiego pojmowania niedzieli, z tą wizją Kościoła także domowego jako tego górnego Jeruzalem, przewodnikiem do pojęcia tego, wiecie, Pan Bóg wyznaczył i wybrał naszego tatę, ojca rodziny. W domu tato jest tym przewodnikiem, tak jak tu są przewodnicy, prowadzącym do zrozumienia tajemnicy zmartwychwstania. Nic nie poradzimy, wybrał ojca. I to mówię do tych tutaj nielicznych ojców, bo jest dysproporcja, żeby sobie to uświadomili i ratowali wiarę. Deprecjacja ojca w rodzinie to odebranie siły dziecku, siły duchowej, moralnej przede wszystkim. I dlatego w rodzinie trzeba powiedzieć tak. Siłę czerpiemy z ojca, serce bierzemy z matki. Pomódl się dzisiaj tutaj, pomódlmy się wszyscy razem, żeby jako mężczyźni, jako ojcowie, mężowie prowadzić swój ród do tego niebieskiego Jeruzalem, bo bez tego naprawdę no, nic nie ma. Nie ma sensu życia, a niech on będzie. Amen.
Tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam tą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Już wyższe, tajemnice będą sobie, i sobie tę ufność nie lękam się. Ty tylko mnie poprowadź, prowadź Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź.
Podnosimy nogi. Bóg kocha mnie, takiego jakim jestem. Raduję się, jakim moim jestem. Alleluja. Mocno dłoń, jaką moc ma, spojrzenie ludzkie oczy, jak dobrze, gdy ludzi łączy serce każdy dzień, inaczej się toczy. Jaka siła jest w chwyconych mocno dłoniach, jaką moc ma spojrzenie w ludzkie oczy, jak dobrze, gdy
Pana wyspie reggae, alleluja. Mamy Pana wyspie reggae, alleluja. Mamy Pana wyspie reggae, alleluja. Pana wyspie reggae, alleluja. Panie, pomóż mi odnaleźć swoją drogę, Jezu, ufam Tobie. O, Panie, pomóż mi odnaleźć swoją drogę, Jezu, ufam Tobie.
Laj, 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 la, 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 la. Laj, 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 la, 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 la. Laj, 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 la, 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 la. Laj, laj, la, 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 la.
Szybko do arki szły, bo wielka czarna chmura była już na niebie. Kropla po kropli zaczęło padać.
A zwierzęta
Zwierząt więc ocalił Jezus stoją
Krokodyle i orangutany, dwa malutkie wężyki i królewski orzeł, i kot, i mysz, i bardzo duży słoń. Dlaczego jeszcze nie ma nosorożca? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Krokodyle i orangutany, dwa malutkie wężyki i królewski orzeł, i kot, i mysz, i bardzo duży słoń. Dlaczego jeszcze nie ma nosorożca?
Gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię,
Miłość mnie uwiodła, Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 na. Jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi szeponu. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. O drogą chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 na.
Witamy na trasie trzydziestej drugiej pieszej pielgrzymki do Częstochowy. Oto tutaj Adaś Łęcki, spotykamy go. Jak, Adasiu, samopoczucie?
No świetnie, jesteśmy już na ostatnim etapie czwartego dnia. Jest godzina siedemnasta trzydzieści i teraz chciałbym przedstawić Państwu mojego przyjaciela Karola, który powie kilka słów o pielgrzymce. Drogi Karolu, która to twoja pielgrzymka?
Do Częstochowy pierwsza.
A wcześniej miałeś jakieś doświadczenia z pielgrzymką?
Tak, do Trzebnicy chodziłem.
Chodziłeś do Trzebnicy. A jak ci się podoba do Częstochowy? W końcu to jest o wiele, o wiele dłuższe dystanse.
Bardzo ładnie, fajnie jest.
Nie bolą cię nogi, nie masz pęcherzy?
No, bolały i bolą. I będą bolały.
Ale w czym jest siła?
W czym?
Siła jest... W Bogu jest siła!
Może i jest, tego nikt nie wie.
Jest w Bogu siła i wędrujemy dzięki, dzięki Niemu. Czyli da, dasz radę do końca.
No dam.
Na ósmy dzień dojdziesz. Dziesiątego do Częstochowy i pozdrowisz radośnie. A jak ci się podoba w grupie?
Zależy której.
Której się podoba najbardziej?
A w której najlepiej?
Piętnastej.
Piętnastej, czy... A dziewczyny się podobają na pielgrzymce?
<laughs> Nie będę odpowiadał na to pytanie.
To dyplomatyczna odpowiedź. Na pewno się podobają, jak ma się nie podobać.
Tak.
I może jakąś ciekawą sytuację. Co ci się na razie najbardziej podobało na pielgrzymce jakaś?
Pan Rysiu.
Pan Rysiu. Jaki pan Rysiu?
Gdzie jest pan Rysiu?
A pan Rysiu idzie tam, jeżeli nie osłabł jeszcze.
I, i dlaczego on jest taki fajny? Co, co?
Bo ma banany w butach.
Jakie banany w bucie? Banany w bucie?
No, to trzeba się pani doktor zapytać.
Czyli taka terapia, taka forma leczenia bananami w bucie, tak?
Tak.
Przez cały dzień?
No.
Wszystko rozumiem. No to bardzo dziękuję za udzielony wywiad i pozdrawiamy Adam i Karol. piątego sierpnia na wrocławskiej pielgrzymce, siedemnasta nawet trzydzieści osiem, ale to mało ważne.
siedemnasta dwadzieścia pięć jest. No, blisko byłem.
Powiedz lepiej, co zagościło tutaj na, na tej smyczy. Dlaczego, co tu jest?
No właśnie, tak, tak obdarowali mnie taką ładną plakietką. Nie wiem, czy widać w kamerze, ale pewnie widać, no. Tutaj szczególne podziękowanie dla księdza Marcina, tylko jeszcze jest nie podpisana, bo się cielak nie wywiązała jeszcze, ale podpiszę dzisiaj wieczorem.
Czyli jesteś dumny z tego, że już posiadasz, że mogą cię nazywać klerykiem.
No właśnie, właśnie, właśnie zaczynam zaraz tutaj różaniec z Arem, więc myślę, że będzie dobrze, może się koncentrować.
Czyli się przygotowujesz do tej roli. Już, już wchodzisz, wchodzisz na tę, na tę grę też.
No właśnie, nawet zaczyna się pieśń odpowiednia.
No to dobrze.
No, je-, jeszcze pięć dni jesteśmy w Częstochowie.
Czyli dasz radę. Nie, nie jest ciężko.
Dajemy radę.
A jak nogi?
Całe.
Jeszcze całe. No to bardzo dobrze, to bardzo ci dziękujemy za wywiad. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Znajdujemy się na polu namiotowym w miejscowości.
W miejscowości Wierzbica Górna.
W miejscowości Wierzbica Górna jest piątego sierpnia. To nasz czwarty dzień, w którym pielgrzymujemy na Jasną Górę. Jest godzina dziewiętnasta, właśnie pięknie zachodzi słońce. Ja tutaj chciałem przeprowadzić wywiad z Michałem Brzezickim, więc yy, proszę bardzo, opowiedz mi coś o sobie na początku może.
E, nazywam się Michał Brzezicki, jestem K S M-owiczem i
No i to wystarczy, nic więcej nie trzeba powiedzieć. Jesteś K S M-owiczem. Która to twoja pielgrzymka na Jasną Górę? Pierwsza.
pierwsza.
Pierwsza. I jak twoje nogi po takiej, takim wysiłku wielkim?
Wczoraj był kryzys, ale dzisiaj podołałem temu i poszedłem dalej.
Czyli jak to się mówi, kryzys trzeciego dnia, ale minął.
Tak, zacisnąłem, zacisnąłem poślady i tak, oczywiście.
Bo siła... Siła jest w Bogu, co nie? Trzeba się pomodlić i potem już w ogóle nic nie boli. Ja też nie mam żadnych odcisków. Więc, więc jest bardzo dobrze. A chciałem cię zapytać o jakąś najciekawszą przygodę dotychczas na tej pielgrzymce. Jest taka jakaś przygoda?
E, przygody nie, ale kazania Orzecha <laughs> na przykład czasami rozbrajają.
Co było szczególnego w tym kazaniu? Ja wiem, co masz, co masz na myśli, o, o jakie kazanie chodzi. Co, co tam było takiego, co się spodobało?
No na pewno e, wizyta <laughs> po kolędzie Orzecha u e, jednego z alkoholików.
Tak, tak, no to ci, którzy nie słyszeli, no to niestety nie możemy powiedzieć, bo tutaj telewizja, no, jeżeli chcą usłyszeć, to muszą po prostu tutaj pójść na taką pielgrzymkę.
Tak. Jeżeli...
To tu Tutaj się po prostu rzeczy niesamowite się stają, więc no co tu dodać, trzeba tu po prostu być, nic więcej nie opowiemy.
Mhm. No, ładnie pachniemy na pewno. Po tym czwartym dniu.
No, to że tego nie czujecie, bo ja miałem dzisiaj białą koszulkę, dobrze, że, że zaraz
E... No
Efekt?
mamy...
właśnie, tutaj nie wiem, czy widać białe ślady, bo ja mam jasną koszulkę, ale jesteśmy zwarci i gotowi i idziemy się kąpać.
Efekt trzy D jeszcze nie istnieje.
Jutro mamy szczęście, bo pobudka o piątej trzydzieści, a nie jak zwykle o czwartej trzydzieści, więc to jest dla nas wielki, naprawdę wielki...
Szukamy. Jakiś deal był z orzechem i nas puszcza.
Tak. Jako chyba ostatnich, więc jest super.
Mhm, tak.
Wielka nobilitacja.
A idziemy się teraz wykąpać.
Tak, bo normalnie śmiercimy jak, jak knury, więc żegnamy.
No. Szkoda, szkoda, że nie czujecie tego.
No, żałujcie. Ale jak przyjdziecie na pielgrzymkę, to, to poczujecie.
Chodźcie z nami.
No.
Grupa szósta zaprasza.